Hello Yogis, ja jestem Wiktoria Majcher, a to jest flow, który nazwałam Poranna Rutyna. Poranna rutyna ze względu na to, że będzie to praktyka, mam nadzieję, świetna do tego, żeby wykonywać ją codziennie. Nawet jeżeli nie mamy dużo czasu, to będzie to sekwencja dość krótka, natomiast taka, która poruszy i popracuje z całym naszym ciałem w każdym aspekcie. Ok, jeżeli używasz pomocy, przygotuj sobie je gdzieś tam obok maty i zaczniemy w pozycji dziecka. Usiądź najpierw na piętach, duże palce u stóp razem, kolana szeroko, chyba że potrzebujesz więcej stabilizacji dla brzucha, wtedy złącz kolana, przybliż kolana trochę bliżej do siebie. Wyciągamy dłonie w przód, najpierw odepchnij się dłońmi, postaraj się wcisnąć swoje pośladki mocniej w kierunku maty. Jeżeli nie dosięgasz pośladkami stóp, nic nie szkodzi, nie ma w tym nic złego. Weź wdech i z wydechem przez usta zejdź w dół. Odłóż czoło na macie bądź na bloku, jeśli nie dosięgasz, i zostaniemy tutaj na minutę, dwie po to, żeby zaobserwować nasz oddech, a następnie go uspokoić i wydłużyć, przygotować na resztę praktyki, ale też na resztę dnia. Poczuj, jak wdech wypełnia najpierw Twoją przeponę, następnie klatkę piersiową i wędruje przez całą klatkę piersiową od dołu, kończy w szczytach płuc. Z wydechem powietrze wlatuje od szczytów płuc przez środek klatki piersiowej, kończy na przeponie. Jeżeli korzystasz z oddechu Ujjayi, śmiało dodaj dźwięk do oddechu kompletnego i praktykuj sobie z tą techniką oddechową. Jeżeli nie znasz oddechu Ujjayi, nie przejmuj się tym, po prostu oddychaj głęboko, kompletnie. Jeżeli lubisz wybierać intencje do swojej praktyki, teraz jest na to chwila. Ta intencja też może towarzyszyć Ci przez resztę dnia. Może to być chęć przeżycia dnia bardziej świadomie, czerpania więcej radości. Może to będzie poczucie wdzięczności, cokolwiek, co przyjdzie Ci do głowy. Jeżeli oczywiście nie chcesz wybierać intencji, nic. Nie czuj się zmuszony, zmuszona. Zostańmy tutaj jeszcze na pół minuty, sam na sam z naszym oddechem.
Sprawdź, jak się dzisiaj czujesz. Zadaj sobie też pytanie, jak chciałbyś, chciałabyś się czuć po praktyce i w ciągu dnia. I zadbaj o to, żeby tak się stało. Kolejny wdech. Podnosimy głowę w górę, zaokrąglamy kręgosłup, zbliżając brodę do mostka i przechodzimy sobie do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, palce szeroko, kolana na szerokość bioder, nie łączymy kolan razem. Na wdechu pozycja krowy, ściągamy łopatki, klatka piersiowa w przód i w górę, kość ogonowa w górę. Z wydechem zaokrąglamy plecy, pozycja kota. Jeszcze raz na wdechu pozycja krowy i wydech kot. Krowa na wdechu. Z wydechem kot. Zaokrąglamy plecy, zbliżamy teraz biodra z powrotem do naszych pięt, tak jakbyśmy chcieli z powrotem wejść do pozycji dziecka, ale na wdechu przez pozycję krowy, przez ugięcie rąk mocno w łokciach idziemy klatką piersiową w przód. Wydech, z powrotem wracamy w tył, plecy zaokrąglone, kręg po kręgu zbliżamy pośladki do pięt, wdech. Jak wąż wracamy w przód jeszcze kilka razy. Jeśli chcesz dodać do tego więcej ruchu, boki, prawo, lewo, śmiało, intensywniejsze koła karkiem, zmienić kolejność ruchu, czuj się swobodnie, eksploruj. Eksploruj ten ruch, odkrywaj swoje ciało, jego potrzeby. Organiczne ruchy są świetne, żeby zacząć dzień. Pozwalają naprawdę porządnie rozruszać całe ciało, kręgosłup, miednicę. Dzięki czemu potem w ciągu dnia czujemy się dużo lepiej. Jeszcze dwa oddechy, dwa głębokie oddechy całą powierzchnią płuc. Zatrzymujemy się na wdechu w centrum, stopy płasko i siadamy sobie na piętach. Złącz uda razem. Jeżeli ten siad jest niewygodny, użyj bloku albo poduszki, żeby podłożyć sobie pod biodra lub przejdź sobie do siadu skrzyżnego. Zaplatamy sobie ręce w koszyczek i zaczynamy kręcić koła w jedną i w drugą stronę. Potężne, intensywne koła. Nie no, żartuję, nie muszą być potężne, ale faktycznie chcemy poczuć, że nadgarstki fajnie pracują, mogą trochę postrzelać po nocy. Zmieniaj kierunki, raz prawo, raz lewo. Jeszcze jeden oddech.
Ok, rozluźniamy sobie nadgarstki na naszych kolanach, zbliżamy brodę do mostka i kilka okręgów w jedną i w drugą stronę. Zacznij od takich półokręgów po literce U, od prawego ucha, prawym uchem do prawego barku, lewym do lewego. A jak poczujesz więcej miejsca w karku i w szyi, dodaj pełne okręgi. Pamiętaj o oddechu, zmieniaj sobie strony. Teraz eksplorujemy naszą szyję, przygotowujemy na resztę dnia. I powoli wracamy do centrum. Na wdechu podnosimy sobie obie ręce wysoko w górę, wydłużamy boki talii. Z wydechem lewa dłoń na lewą stronę, prawa sięga daleko do lewego boku. Lewa dłoń odpycha nasze ciało tak, żeby wprowadzić biodra mocniej w nasze pięty, mocniej w ziemię. Jeżeli siedzicie w innym siadzie, dłoń aktywna. Kolejny wdech, obie ręce w górę, wydłużamy kręgosłup. Z wydechem zmiana strony. Prawa dłoń na matę, lewa sięga daleko do prawego boku. Klatka piersiowa otwarta, nie zaokrąglamy pleców. Wdech, obie ręce jeszcze raz w górę. Zaplatamy je w koszyczek i odkładamy sobie koszyczek na naszym karku. Na wdechu otwieramy klatkę piersiową, łokcie rozchodzą się na boki. Z wydechem zamykamy pozycję, zbliżamy do siebie łokcie, broda zbliżona do mostka. Wdech, otwieramy pozycję i wydech zamykamy. Ostatni raz wdech i wydech. Wdech. Otwieramy pozycję, rozluźniamy ręce, przechodzimy do klęku podpartego, podwijamy palce u stóp, odrywamy kolana i z wydechem pierwszy pies z głową w dół. Od razu trochę pospaceruj, poruszaj się tutaj prawo, lewo. Pamiętaj o tym, żeby wydłużyć kręgosłup, wyciągnąć boki talii, skierować spód pośladka wysoko do sufitu. Jeszcze dwa oddechy, wykorzystaj je tak, jak potrzebujesz, tak jak lubisz. Ja lubię tutaj dodać koła pośladkami na prawo, na lewo.
Kolejny wdech, obie pięty idą w górę, wyciągamy się mocno w pozycji i z wydechem staramy się sprowadzić pięty w dół. Jeżeli potrzebujesz mieć ugięte kolana, zostaw je ugięte. Pamiętaj, że celem w tej pozycji nie jest to, żeby pięty dotknęły maty. Lewa stopa zostaje tam, gdzie jest wdech, prawa noga idzie w górę, uginamy nogę w kolanie i otwieramy biodro. Postaraj się teraz zerknąć pod prawą pachą na prawą stronę, skierować klatkę piersiową delikatnie na prawo i zostań tutaj albo dodaj sobie pozycję dzikości. Przełóż prawą stopę za siebie i wyciągnij cały przód ciała. Wdech, spokojny wydech, szukaj wydłużania w każdej pozycji i powoli wracamy do psa z głową w dół, z otwartym biodrem. Jeszcze jeden wdech tutaj. I z wydechem spinamy się na lewe palce, pięta w górę i odkładamy sobie prawą stopę od zewnętrznej strony prawej dłoni. Wdech, wydłużamy kręgosłup. Z wydechem lewe kolano ląduje na macie. Poruszaj się tutaj przez chwilę, prawo, lewo. Poszukaj miejsca. Zatrzymujemy się w centrum, stopa flex, lewa dłoń zostaje tam, gdzie jest prawa. Na prawe udo odkręcamy się na prawą stronę i delikatnie odpychamy sobie nogę od siebie, jednocześnie otwierając klatkę piersiową. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem wracamy do centrum. Prawa stopa zostaje w pozycji neutralnej. Odrywamy lewe kolano, lewa stopa 45 stopni. Prawa ręka na macie, na stopie bądź na naszym kolanie. Lewa ręka w górę, kąt boczny. Ciężar ciała w centrum, pośladki aktywne, lewa noga prosta, przód, uda aktywny. Schodzimy niżej biodrami w dół z wydechem. Jeszcze jeden ostatni oddech, spokojny, głęboki wdech. Długi wydech, staramy się przenieść biodra niżej w dół. Kolejny wdech, nogi zostają tak jak są, lewa ręka idzie do tyłu, ląduje na lewym udzie bądź z tyłu, za plecami. Prawa ręka do tyłu, odwrócony wojownik. Jeden spokojny oddech tutaj. Z wydechem opuszczamy biodra niżej w dół, ręka sięga dalej, wydłużając nasz bok. Kolejny wdech, prostujemy nogę z przodu, pozycja trójkąta. Biodra cały czas zostają w tej samej pozycji. Jeśli potrzebujesz, skróć dystans między stopami. Prawa noga, prawe biodro cofnięte, lewe otwarte. Postarajcie się tu wydłużyć boki talii. Ostatni oddech.
Kolejny wdech. Lewa ręka wyciąga nas w górę. Obie stopy idą do środka. Następnie pięty do centrum, palce do zewnątrz, pozycja bogini. Takim ruchem prawo, lewo postarajcie się zejść głębiej do pozycji. Odkładamy sobie dłonie na wnętrze ud, na wdechu wydłużamy kręgosłup, z wydechem odkręcamy się za prawym barkiem. Wdech centrum, wydech zmiana. Na wdechu centrum, prostujemy nogi, teraz palce do środka, pięty do zewnątrz, zaplatamy ręce w koszyczek, wydłużamy kręgosłup, delikatne wygięcie, koszyczek idzie w dół, z wydechem schodzimy do skłonu. Delikatnie ugnij kolana, jeśli potrzebujesz, ciężar ciała na przód stopy. Badamy naszą równowagę dzisiaj. Jeszcze jeden oddech. Z końcem wydechu delikatnie rozluźniamy ręce, wdech, połowa. Z wydechem prawa stopa, prawe palce do przodu, lewa stopa 45 stopni, przekręcamy się do przodu maty, do pozycji piramidy. Wdech, wydłużamy kręgosłup. Wydech, schodzimy w dół. Wdech, wydłużamy kręgosłup. Wydech, skłon biodra w jednej linii. Ostatni raz wdech. Z wydechem uginamy nogę z przodu, dłonie lądują pod barkami, pozycja deski i z winiasą lub bez wracamy do psa z głową w dół. Użyj takich pozycji, których używasz w powitaniu słońca, swoich modyfikacji. Z wydechem spotykamy się w psie z głową w dół. Od razu druga strona, wdech, lewa noga idzie w górę. Z wydechem otwieramy biodro, zerkamy pod lewą pachą do lewego boku. I zostajemy tutaj albo z kolejnym wydechem wspinamy się na prawe palce i powoli odkręcamy pozycję, wchodząc do pozycji dzikości. Szukaj wydłużenia, szukaj przestrzeni w ciele. Brzuch aktywny, pośladki aktywne. Wdech. Powoli wracamy do pozycji. Kolejny wdech. Wspinamy się na palce prawej stopy i z wydechem lewa stopa ląduje od zewnętrznej strony lewej dłoni. Wdech, biodra w dół, wydłużony kręgosłup. Wydech, prawe kolano na matę. Stopa flex, lewa dłoń na lewe udo. Wdech. Przygotowujemy się, odkręcamy klatkę piersiową z wydechem. Wchodzimy mocniej w pozycję.
Jeszcze chwilę tutaj. Postaraj się trzymać klatkę piersiową otwartą, łopatki ściągnięte. Ostatni wdech. Z wydechem wracamy do centrum. Palce skierowane w przód, stopa neutralnie, stopa z tyłu 45 stopni. Nasza wersja kąta bocznego, dłoń albo na macie, albo na stopie, albo na łokciu. Druga skierowana w górę, jeszcze dwa oddechy. Z wydechem staramy się przenieść biodra niżej w dół, pośladki aktywne. Kolejny wdech. Nogi zostają tak jak są. Prawa ręka na prawe udo bądź za plecami, lewa dłoń przedłużeniem lewego boku. Wdech i z wydechem pogłębiamy pozycję, schodząc biodrami niżej, a lewą dłonią wyciągając się mocniej do boku. Kolejny wdech. Obie ręce na wysokość naszych barków. Skracamy dystans, jeśli potrzebujemy. Lewe biodro cofnięte, prawe otwarte. Pozycja trójkąta. Jeśli masz równowagę, zerkaj w górę. Jeśli nie, zostań ze wzrokiem skierowanym do boku bądź w dół. Lewa noga wydłużona, prawe biodro otwarte, pośladki aktywne. Jeszcze jeden wdech. Spokojny wydech. Kolejny wdech. Wyciąga nas w górę, stopy do prawego boku maty, następnie pięty do środka, a palce do zewnątrz. Bierzemy wdech, odkładamy sobie ręce na uda i z wydechem skręcamy się za prawym barkiem. Wdech, centrum i wydech za lewym. Wdech, centrum. Prostujemy nogi, z wydechem pięty do zewnątrz, palce do środka, koszyczek z tyłu, teraz lewy palec nad prawym, wygięcie. Jeszcze jeden wdech i z wydechem znowu skłon.
Ciężar ciała na przód stopy, na śródstopie. Ostatni wdech, łopatki ściągnięte. I z wydechem rozluźniamy ręce.
Wdech, połowa. Z wydechem przekręcamy lewą stopę z powrotem do przodu maty, prawa stopa 45 stopni, biodra neutralnie, pozycja piramidy. Wdech, wydłużamy kręgosłup, z wydechem skłon. Wdech, proste plecy, długi kręgosłup. I wydech, schodzimy głębiej.
Ostatnie powtórzenie, wdech.
Proste plecy, użyj bloków, jeżeli nie dosięgasz do maty. I wydech, skłon. Wdech, uginamy nogę z przodu, deska i nasza wersja vinyasy.
Z wydechem spotykamy się wszyscy w psie z głową w dół. Ostatni oddech tutaj. Stopy szerzej niż na szerokość bioder. Podchodzimy sobie dłońmi do naszych stóp. Wdech, odpychamy się od goleni, połowa. Z wydechem rozluźniamy kręgosłup, pięty do środka, palce do zewnątrz. Siadamy w pasywnym, niskim przysiadzie. Dosłownie kilka oddechów, kilka chwil tutaj. Śmiało się poruszaj, jeśli lubisz. Prawo, lewo. Kręgosłup wyciągnięty. Kolejny wdech. Wyciągamy sobie ręce w przód, biodra idą w górę. Stopy wracają do pozycji neutralnej i z najbliższym wdechem wychodzimy w górę. Kręg po kręgu, powolutku. Na samym końcu idzie głowa i barki. Od razu zrób kilka dużych okręgów barkami w tył, w przód. Ok, odkręcamy barki, zostawiamy je z tyłu i w dole. Stajemy sobie jeszcze raz troszkę szerzej i dodajemy kilka kół biodrami. W jedną, w drugą stronę. Możesz delikatnie ugiąć kolana. I zatrzymujemy się w centrum. Stajemy sobie teraz stabilnie, ze stopami razem lub na szerokość bioder, jak będzie Ci wygodniej. Wdech, obie ręce idą w górę. Z wydechem prawa ręka wzdłuż prawego uda, lewą ręką sięgamy daleko na lewą, na prawą stronę. Znowu skłon boczny. Jeszcze jeden spokojny oddech. Wdech. Obie ręce w górę. I z wydechem zmiana strony. Lewa ręka wzdłuż lewego uda, prawa sięga daleko na lewą stronę. Brzuch aktywny, wydłużamy bok talii, pachę, całą rękę. Wdech, obie ręce idą w górę, wydłużamy jeszcze raz mocno kręgosłup. Z wydechem ręce do serca. Zamknijcie sobie na chwilę oczy, uspokójcie oddech. Wróćcie do oddechu z początku praktyki. Jeżeli wybraliście sobie intencję, wróćcie do niej, przypomnijcie sobie. Sprawdźcie, jak się teraz czujecie.
I gdy będziecie pewni swojego oddechu, pewni tego, że zostanie z wami na resztę dnia, zacznijcie powoli otwierać oczy. Mam nadzieję, że czujecie się dużo lepiej, że czujecie się rozgrzani, rozruszani i przygotowani na resztę dnia. Zostańcie ze spokojnym oddechem i wracajcie sobie do tej sekwencji, jak tylko poczujecie o poranku potrzebę, najlepiej codziennie, ale pamiętajcie, że nie jest to konieczne. Jeżeli się podobało, zostawcie nam komentarz na dole, łapkę w górę, subskrypcję i mam nadzieję, że będziecie wracać do nas na matę jak najczęściej. Do zobaczenia, miłego dnia.